Czy miałeś kiedyś wrażenie, że ktoś cię obserwuje, nawet gdy byłeś pewien, że jesteś sam, mimo że nikogo nie było w pokoju? To uczucie, które sprawia, że serce bije szybciej. Ten zimny dreszcz przechodzący po plecach, nawet w środku lata, kiedy powietrze jest gorące. Słyszałeś szept, gdy byłeś sam, głos, który zdawał się dochodzić znikąd. Jakby ktoś był tuż obok. A może doświadczyłeś dziwnego zdarzenia, które nie miało logicznego wytłumaczenia? Coś, co wykracza poza nasze zrozumienie. To może być coś więcej niż zbieg okoliczności. Może to być znak, duchy, zmarli, inna rzeczywistość istniejąca tuż obok naszej, niewidzialna, ale zawsze obecna. Czy to możliwe? Czy próbują się z nami skontaktować? Przekazać nam coś ważnego? Wyciągnąć rękę zza zasłony, przekazać wiadomość, ostrzeżenie, a może po prostu dać nam znać, że wciąż tu są? Może chcą nas chronić? Zanurzamy się w mrożącą krew w żyłach nieznaną otchłań. Co tam znajdziemy? A jeśli te duchy próbują się przebić, musimy zadać sobie pytanie. Dlaczego ich nie słuchamy? Może mają coś ważnego do powiedzenia. Porozmawiajmy o snach, tych tajemniczych podróżach, które odbywają nasze umysły, gdy nasze ciała odpoczywają. Sny są jak okna do innego świata, pełne symboli i znaczeń, które często pozostają dla nas zagadką. Mogą być żywe, emocjonalne, a czasem przerażająco realistyczne. Każdy z nas doświadczył snów, które wydawały się bardziej realne niż rzeczywistość. Ale co, jeśli są czymś więcej niż tylko podświadomością płatającą nam figle? Co, jeśli sny mają głębsze znaczenie, które czeka na odkrycie? Co, jeśli sny to bezpośrednia linia do drugiej strony, sposób, w jaki zmarli się z nami komunikują? Może to być ich sposób na przekazanie nam ważnych wiadomości. Ludzie na całym świecie donoszą, że zmarli bliscy odwiedzają ich w snach. Te spotkania są często pełne emocji i głębokiego znaczenia. Pojawiają się tacy, jakimi byli za życia, pełni ciepła i znajomości, często niosąc ważne przesłania. Te sny mogą przynieść pocieszenie i zrozumienie. Czy to możliwe, że kiedy śpimy, kiedy nasze umysły są najbardziej otwarte, zasłona między naszym światem a ich światem się rozrzedza, umożliwiając te głębokie połączenia? Może to właśnie wtedy jesteśmy najbliżej zrozumienia tajemnic wszechświata. Żyjemy w świecie zdominowanym przez technologię, otoczeni prądami i sygnałami elektrycznymi. Ale co się dzieje, gdy te systemy zaczynają działać chaotycznie? Migoczące światła, urządzenia włączające się same, nagłe spadki temperatury, zbieg okoliczności? Czy może coś więcej? Wielu badaczy zjawisk paranormalnych wierzy, że duchy, pozbawione fizycznych ciał, mogą manipulować energią elektromagnetyczną, aby wchodzić w interakcję z naszym światem. Pomyślcie o tym. Jesteście w pokoju i nagle światła zaczynają migotać. Czujecie zimny powiew, a potem słyszycie szept, słaby, ale wyraźny.
Czy to duch próbuje zwrócić waszą uwagę, używając instalacji elektrycznej jako swojego głosu? Wszyscy mamy szósty zmysł, pierwotny instynkt, który wykracza poza nasze pięć fizycznych zmysłów. To uczucie bycia obserwowanym, gdy nikogo nie ma w pobliżu, gęsia skórka na karku, nagłe, przytłaczające uczucie, że coś jest nie tak. Czasami tym odczuciom towarzyszą specyficzne zapachy lub dźwięki. Znajome perfumy, które przypominają nam o zmarłej babci, słaby dźwięk śmiechu ukochanej osoby odbijający się echem w korytarzu. Czy to możliwe, że nasi bliscy próbują się z nami połączyć na głębszym, bardziej pierwotnym poziomie, omijając nasze logiczne umysły i przemawiając bezpośrednio do naszej intuicji? Spójrzmy prawdzie w oczy. Nieznane jest przerażające. Reprezentuje utratę kontroli, wyprawę w cienie, gdzie wszystko jest możliwe. Nic dziwnego, że myśl o duchach, o duszach wyciągających ręce z zagrobu, napełnia wielu strachem i lękiem. Trzymamy się logiki, rozumu, namacalnego świata, który możemy zobaczyć i dotknąć. Ale co, jeśli ten strach jest nieuzasadniony? Co, jeśli zamiast bać się nieznanego, zaakceptujemy możliwość, że śmierć nie jest końcem, ale kontynuacją istnienia w innej formie? Rozdział 5. Nauka kontra duchowość. Poszukiwanie dowodów. Żyjemy w świecie, który ceni dowody naukowe, namacalne dowody, które można zmierzyć i przeanalizować. Ale co z rzeczami, które wymykają się wyjaśnieniom, doświadczeniami, które wykraczają poza sferę naukowego rozumienia? Zjawiska paranormalne często kolidują z naszymi tradycyjnymi modelami naukowymi. Rozdział 6. Piętno niewidzialnego świata. Przełamanie milczenia. W świecie obsesyjnie poszukującym racjonalności i dowodów, przyznanie się do wiary w duchy może spotkać się ze sceptycyzmem, drwinami, a nawet strachem. Jesteśmy uwarunkowani, by odrzucać paranormalne doświadczenia jako złudzenia umysłu, halucynacje lub po prostu nadmiernie bujną wyobraźnię. Ale co jeśli uciszając te doświadczenia, uciszamy kluczową część nas samych, część, która pragnie połączenia z nieznanym? Rozdział 7. Frederick Myers i dziedzictwo komunikacji. Porozmawiajmy o Fredericku Myers, pionierze w dziedzinie badań parapsychicznych. Myers poświęcił swoje życie zgłębianiu tajemnic świadomości, a zwłaszcza możliwości życia po śmierci. Wierzył, że śmierć nie jest końcem, ale przejściem do innego stanu bytu i że komunikacja między żywymi a umarłymi jest możliwa. Dziedzictwo Myersa przypomina nam, że badanie zjawisk paranormalnych nie polega na ściganiu duchów czy poszukiwaniu dreszczyku emocji, ale na zrozumieniu pełnego spektrum ludzkiej świadomości.
Zakończenie. Otwarte drzwi. Podczas naszej podróży przez te mrożące krew w żyłach możliwości pozostaje jedno pytanie. Czy zmarli naprawdę próbują się z nami skontaktować? Czy to tylko nasza wyobraźnia, nasze najgłębsze lęki i pragnienia manifestujące się w cieniach? Czy to tylko nasza wyobraźnia, nasze najgłębsze lęki i pragnienia manifestujące się w cieniach? Może kluczem nie jest to, czy oni się z nami kontaktują? Może kluczem nie jest to, czy oni się z nami kontaktują, ale to, czy my jesteśmy gotowi ich usłyszeć. Ale to, czy my jesteśmy gotowi ich usłyszeć. Czy jesteśmy gotowi otworzyć nasze umysły, nasze serca na możliwość istnienia rzeczywistości wykraczającej poza nasze rozumienie? Czy jesteśmy gotowi otworzyć nasze umysły, nasze serca na możliwość istnienia rzeczywistości wykraczającej poza nasze rozumienie? Czy jesteśmy wystarczająco odważni, by słuchać szeptów w ciemności? Czy jesteśmy wystarczająco odważni, by słuchać szeptów w ciemności, by stawić czoła nieznanemu z odwagą i ciekawością? By stawić czoła nieznanemu z odwagą i ciekawością? Odpowiedzi, moi drodzy, tkwią w każdym z nas. Odpowiedzi, moi drodzy, tkwią w każdym z nas. To my decydujemy, czy otworzymy drzwi do nieznanego. Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby otrzymywać więcej wartościowych treści. Odkrywamy dla Ciebie tajemnice umysłu.